Witajcie na największych targach motoryzacyjnych w Paryżu. Jesteśmy tu specjalnie dla Was z naszą ekipą, aby przedstawić Wam dziesiątą generację Hondy Civic. Zadebiutuje ona w Europie w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, a my kilka miesięcy przed tą premierą pokazujemy już Wam wersję produkcyjną nowego sedana. Jest on cichym bohaterem tych targów, dlatego że wszyscy wcześniej mówili o wersji hatchback, wszędzie były jej zdjęcia, bardzo mało mówiło się o sedanie. Szkoda, bo to wspaniały samochód i naprawdę gdy go zobaczyłem, nie tylko moja opinia, ale także tutaj odwiedzających, że to będzie naprawdę udany debiut. Ma on zastąpić Hondę Accord, która nie będzie w tej chwili sprzedawana w Europie. Ma szansę to zrobić, bo jest dużo większy niż poprzedni sedan, jest wspaniale wyposażony, co Wam oczywiście pokażę. Oglądajcie kolejny odcinek Honda Plaza T V, a ja nazywam się Krzysztof Dobrzański. Masa samochodu to tysiąc dwieście sześćdziesiąt kilogramów. Jest więc o piętnaście kilogramów cięższy od poprzedniej generacji. Sedan będzie miał więcej systemów, co na pewno wpłynęło na tą masę. Zbiornik paliwa pomieści czterdzieści sześć przecinek dziewięć litra. Poprzedni model miał pojemność zbiornika paliwa na poziomie pięćdziesięciu litrów. Nowy sedan jest wyższy o dwa centymetry. Jego wysokość to metr czterdzieści jeden. Jest także dłuższy o dziewięć centymetrów. Jego długość to cztery metry sześćdziesiąt trzy centymetry. Rozstaw osi to dwa metry siedemdziesiąt centymetrów. Jest on więc większy o trzy centymetry od poprzedniej generacji. Jak duży jest bagażnik w nowym sedanie? Ma on pojemność czterystu dwudziestu ośmiu litrów, o dwanaście litrów mniej niż w poprzedniej generacji. Tutaj także mamy schowek pod podłogą bagażnika lub miejsce na koło dojazdowe. W nowym sedanie zobaczymy jedną wersję silnikową. Będzie to benzyna o pojemności jeden i pięć dziesiątych litra, turbo doładowana o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Będzie to czterocylindrowy silnik ze zmiennymi fazami rozrządu. Będzie współpracował z manualną sześciobiegową skrzynią biegów oraz ze skrzynią automatyczną C V T. Ta sama jednostka będzie stosowana w wersji hatchback. Przedstawiona tu wersja to wersja Prestige. Zobaczymy, czy tak samo będzie nazywała się na rynku polskim. Generalnie najbogatsza wersja wyposażenia obecnie nazywana jest Executive. Oczywiście reflektory już w technologii full L E D, spryskiwacze reflektorów niechowane, wmontowane w zderzak, podobnie jak w hatchbacku. Widzimy tutaj czujniki parkowania z przodu, inne felgi. Są to aluminiowe felgi o rozmiarze siedemnastu cali. Samochód robi wrażenie bardzo eleganckiego. Oczywiście w tej wersji także posiada odsuwany i uchylny szyberdach. Klamka również zdradza nam system bezkluczykowy. Wystarczy włożyć dłoń albo otworzyć samochód, wcisnąć przycisk, aby go zamknąć. Antena w kształcie płetwy rekina, jak w modelu hatchback.
I zobaczcie na ten fantastyczny tył. Robi bardzo dobre wrażenie. Sedan jest sam w sobie bardzo dużym samochodem. Jest większy od poprzednika, a jednocześnie ten fi-, ten tył wygląda bardzo dobrze. Wnętrze jest praktycznie identyczne jak w wersji hatchback. Dla mnie to plus. Wcześniej oba te modele się bardzo różniły. W tej chwili przód wygląda tak samo jak w wersji hatchback. Wnętrze wygląda, e, praktycznie identycznie. Bardzo bogate wyposażenie. Tutaj także ręczny jest w tej chwili elektroniczny. Dwustrefowa klimatyzacja, system Connect, który będzie współpracował bardziej ze smartfonami niż w poprzedniej generacji. Zmieniona kierownica, deska rozdzielcza robi wrażenie. Jest teraz tak jakby jednym dużym wyświetlaczem. Szyberdach, o którym Wam wspomniałem. Widzę tutaj także lusterko fotochromatyczne. Tak samo, y, porty U S B i H D M I są w tej chwili za taką półeczką jak w Hondzie H R V. Podgrzewanie foteli jest trzystopniowe. Jednocześnie w tym samochodzie mamy dodatkowe systemy bezpieczeństwa, y, czyli A D A S. Możecie zobaczyć, jak działają te systemy w naszych poprzednich odcinkach. Fotele identyczne jak w wersji hatchback. Naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Użyte materiały są bardzo dobrej jakości, dużo lepszej niż w poprzednich generacjach. Jak jest z miejscem? Miejsca mamy naprawdę dużo. Możemy bardzo nisko obniżyć sobie fotel. Kierownica także regulowana jest w dwóch płaszczyznach. Miejsca nad głową mamy sporo, mimo szyberdachu. Jak jest z tyłu? Zobaczmy. Szeroko otwierane duże drzwi sprawiają, że bardzo łatwo jest wsiąść. Mamy też bardzo dużo miejsca na nogi. Środkowy pasażer, wiadomo, że podróżuje trochę mniej wygodnie niż skrajni pasażerowie. Zobaczmy jeszcze, ile miejsca mamy na fotelu pasażera. Także dużo. A jak Wam podoba się nowa Honda Civic? Mi bardzo. Wiem, że może zastąpić odchodzącego Accorda, dlatego że z tym silnikiem będzie osiągała moc aż stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. To wyposażenie i ta wielkość samochodu, który urósł w chwili obecnej, sprawi, że klienci, którzy myśleli o zakupie Accorda, pomyślą o zakupie, e, Hondy Civic Sedan. Wygląda do tylnych drzwi identycznie jak wersja hatchback, tył natomiast sprawia, że będzie to najładniejszy sedan na rynku. Dziękuję, że byliście z nami. Pozdrawiam z Paryża i do zobaczenia w kolejnym odcinku Honda Plaza T V. Honda zaprezentowała tutaj koncept nowego Type R. Najwięcej zwiedzających ogląda właśnie to stoisko. Tylko nasza ekipa została tutaj wpuszczona, bo do tego samochodu nikogo nie wpuszczają.